Obrady ósmej sesji Rady Gminy Kołaki Kościelne. Witam przybyłych na dzisiejszą sesję panie i panów radnych. Witam panią kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Dorotę Bogdańską. Witam panią skarbnik gminy.
Dzień dobry.
Witam panią sekretarz gminy, pracowników Urzędu Gminy. Witam panie i panów sołtysów. Witam mieszkańców gminy. Witam nasze media.
Zgodnie, zgodnie z artykułem dwadzieścia, <clears throat> przepraszam, ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy. Bardzo proszę o listę obecności. Dziękuję. W dzisiejszej sesji udział bierze czternastu radnych, co stanowi wystarczające kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Yy. Obrady dzisiejsze będą przebiegać zgodnie z porządkiem, który Państwo otrzymaliście. Czy do porządku są jakieś yy, uwagi? Nie widzę. Proszę o przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad został przyjęty przy czternastu głosach za. Kolejny punkt to przyjęcie protokołu obrad siódmej sesji Rady Gminy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Protokół został zamieszczony na stronie B I P. Bardzo proszę, czy są uwagi co do protokołu? Nie widzę, proszę przyjąć protokół. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty, a nie wszyscy, przepraszam. Dziękuję. Protokół został przyjęty przy czternastu głosach za. Kolejny punkt to jest interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę Państwa radnych, czy są jakieś pytania, interpelacje? Nie ma. Kolejny punkt to jest informacja Pana Wójta o pracy między sesjami. Pan Wójt nie mógł przybyć z przyczyn zdrowotnych, za co przeprasza, bo przebywa w szpitalu. Bardzo proszę Panią sekretarz.
To pozwolę sobie siedzieć, dobrze? Wygodniej będzie. Informacja wójta gminy o pracy między sesjami. Uchwały podjęte na ostatniej sesji w dniu dwudziestego siódmego marca zostały przedłożone wojewodzie podlaskiemu, a w sprawach finansowych Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Białymstoku. W okresie między sesjami Urząd Gminy realizował bieżące sprawy. Z ważniejszych rzeczy, które zostały zrealizowane w tym okresie, to zakończono uzupełnianie nawierzchni żwirowych pod spółką drogową oraz profilowanie dróg gminnych. Do tego celu użyto tysiąc sześćset metrów sześciennych żwiru gruzu oraz sto sześćdziesiąt dwie robocze godziny. Łączny koszt napraw dróg wyniósł sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset złotych.
Obecnie trwają prace związane z realizacją przebudowy dojazdówek do posesji na terenie gminy Kołaki Kościelne z udziałem dofinansowania z Polskiego Ładu. Wartość inwestycji wynosi około siedem milionów trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące przy dofinansowaniu wynoszącym siedem milionów dwadzieścia cztery tysiące dwanaście złotych. Na wniosek wójta zosta-, została powołana przez wojewodę podlaskiego komisja do szacowania strat spowodowanych przymrozkami wiosennymi. Komisja zakończyła szacowanie strat w terenie. Obecnie trwa sporządzanie protokołów. Trwają prace projektowe dotyczące remontu stacji uzdatniania wody Zanie Leśnica. Zgodnie z harmonogramem jeszcze w tym roku mają rozpocząć się prace w terenie dotyczące budowy odcinka wodociągowego zasilającego tereny inwestycyjne przy trasie S osiem. Koszt zadania wynosi cztery miliony trzysta dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote, a wkład własny dwieście szesnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Gmina Kołaki Kościelne otrzymała dotację na budowę placu zabaw w miejscowości Łubnice Krusze w ramach projektu Kreatywna Wieś. Szacowana wartość projektu to czterdzieści dwa tysiące pięćset, z czego dofinansowanie dwadzieścia jeden tysięcy pięćset. Gmina Kołaki Kościelne otrzyma również dotację na zakup nowego średniego samochodu pożarniczego oraz dodatkowego wyposażenia. Obecnie przygotowywana jest dokumentacja do ogłoszenia przetargu na zakup samochodu. Szacowana wartość projektu to milion dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta osiemnaście złotych, z czego dotacja wynosi milion trzysta trzydzieści cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery złote. Gmina otrzymała dotację z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na montaż pomp ciepła, instalacji fotowoltaiki, pieca wraz z magazynami ciepła oraz ocieplenie stropów na dwóch budynkach ochotniczych straży pożarnych w Kruszach oraz Szczodruchach. Wartość dotacji wynosi trzysta dziesięć tysięcy i wynosi sto procent kosztów. Zostało z-, ogłoszone zapytanie ofertowe dotyczące zadania związanego ze zwiększeniem bezpieczeństwa styku sieci WAN, zapewnieniem dostępu do szeregu usług internetowych niezbędnych w codziennej pracy urzędu oraz stworzenie bezpiecznej sie-, sieci Wi-Fi w ramach projektu Cyberbezpieczny Samorząd. I zgodnie z uchwałą Sejmiku Województwa Podlaskiego gmina otrzymała dotację w kwocie dwadzieścia tysięcy na zakup sprzętu ratowniczo-gaśniczego i umundurowania lub działań szkoleniowych w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego i wodnym z przeznaczeniem dla jednostek ochotniczych straży pożarnych w danym roku. W dniu dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące piątego roku odbył się uroczysty jubileusz stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Kołakach Kościelnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt to jest podjęcie uchwał w sprawach. Pierwsza, zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kołaki Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwadzieścia dziewięć.
Szanowni Państwo, w wieloletniej prognozie finansowej zostały zmienione załącznik numer jeden i załącznik numer dwa, czyli w załączniku numer jeden zostały zaktualizowane kwoty do projektu uchwały budżetowej, natomiast w załączniku przedsięwzięcia zostały zwiększona kwota w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, która była niewykorzystana na teleopiekę domową. To tyle co do zmian wydatków.
Dziękuję bardzo. Proszę o podjęcie uchwały. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta przy czternastu głosach za. Kolejny punkt to jest y, zmiany w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Tutaj takich z najważniejszych zmian to wprowadzenie dotacji na rozwijanie systemów ratownictwa pożarniczego w kwocie milion zero trzydzieści pięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy na środki pochodzące z Sejmiku Województwa Podlaskiego na sprzęt do jednostki O P S Krusza i dwadzieścia jeden tysięcy pięćset środki na realizację z budżetu województwa podlaskiego na realizację utworzenia strefy aktywności w miejscowości Łubnice Krusze. To jest po stronie dochodów, na stronie, natomiast po stronie wydatków, no to równocześnie, czyli zakup tego samochodu strażackiego plus środki własne w kwocie dwieście sześćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia tysięcy.